Nazywam się Ifa Wisber. Pochodzę z rodziny żydowskiej inteligencji. Jestem aktorką. Kiedy pojawił się Hitler, miałam dwadzieścia pięć lat. Wcześniej żyłam jak chciałam. Dla mnie, tak jak i dla innych Niemców, wolność była najwyższą świętością. To właśnie zmieniło się najbardziej po dojściu Hitlera do władzy. Jednostka przestała decydować o własnym życiu. Najbardziej intymne, intelektualne i zawodowe sprawy stały się probierzem lojalności wobec państwa. Koniec z drzwiami i zamkami. Każdy mógł do woli zaglądać w cudze garnki, w książki i do łóżka. Nazywam się Rudolf von Linauer, jestem architektem, katolikiem niezaangażowanym politycznie, rozwodnikiem. Mam dwadzieścia siedem lat. Mieszkałem w Filadelfii, w Ameryce Południowej, w Chinach, wśród tybetańskich mnichów. Właśnie wróciłem do Niemiec. Miałem się za szczęściarza, bo nie musiałem pracować w firmie, słuchać radia, ani brać udziału w partyjnych mszach w każdy niedzielny wieczór. Nieustanne obowiązki pod nadzorem innych szefów i kolegów miały zeszlifować twój wygląd i twoje myśli do stanu jednolitego forniru.